Valvoline Rajd Małopolski, czwarta runda rajdowych Mistrzostw Polski. Grzegorz, Adam, walczycie o oczywiście jak najlepszą pozycję. Chcemy, żebyście nam pokazali, zabrali nas do swojego rajdowego auta, do kokpitu, jak to wygląda ze środka na podstawie nagrań z kamery pokładowej.
No, zapraszam bardzo gorąco. Słuchaj, my wczoraj przejechaliśmy cztery odcinki specjalne, to inaczej, dwa dwukrotnie powtarzane. Jeden był bardzo trudny, krótki, co prawda, ale taka próba piekielnie szybka do góry, a druga odcinek miejski po Myślenicach, który właśnie sobie w tej chwili oglądniemy. E, bardzo często taka maksyma tutaj się powtarza, że na takim odcinku nie można wiele wygrać, ale bardzo dużo stracić. No ale wiesz, jak to jest, sam y, siedzisz w tym motorsporcie od wielu lat, nie ma takich momentów, że człowiek nie chce, że zawodnik nie chce rywalizować, więc nawet na takim odcinku stara się wycisnąć maksa. No i właśnie przeglądnijmy sobie ten odcinek, żeby zobaczyć, gdzie ewentualnie popełniliśmy jakie błędy.
No tak, nie ma, nie ma miękkiej gry. Troszkę uprzedzając fakty, to są odcinki, na których ty masz dużo roboty, bo kręcisz, podcinasz ręcznym, sporo jest tam też wachlowania biegami, ale Adam też ma sporo do pogadania.
Tak, wczoraj pierwszy dzień zaczął się od takich krótkich odcinków, ale bardzo technicznych. I ważne jest, żeby dobrze zacząć rajd. Pierwszy odcinek, który mieliśmy po lesie, no niecałe cztery kilometry. Potem odcinek miejski. Krótkie odcinki, ale bardzo dużo y, pracy <laughs> dla mnie. Bardzo mało wiedziałem na pierwszym przejeździe pierwszego O S-u zresztą i potem powtórzonego w nocy. Może ze, ze dwa razy podniosłem głowę, żeby zobaczyć <laughs> odcinek. No bo faktycznie też y, niby miejski odcinek, ale dużo informacji i, i tak naprawdę głowa cały czas w notatkach.
No to teraz ci pokażemy w takim razie, jak to wyglądało na miejskim odcinku w Myślenicach.
Ciebie też zapraszamy, wiesz.
Skakuj, jedziemy w takim razie.
Uwaga, start. No, tu ruszyliśmy, bardzo fajnie nam się zebrał ze startu. Pierwszy zakręt był dosyć ciasny, podcięliśmy go zupełnie nieźle i fajnie nam wyciągnęło auto. Niestety, niestety, jak widzisz, asfalt jest bardzo suchy, a my jesteśmy na totalnie oponach deszczowych i to zupełnie nowych, bo innych po prostu nawet nie posiadaliśmy. Więc jak wiesz, to auto wtedy bardzo się robi takie miękkie, płynie.
Troszkę płynie, ale jest parę kałuż tam, także...
Tak, tak, o zobacz, tu się ledwo mieścimy, przed beczkami notabene Valvoliny.
Tak.
<laughs>
No właśnie, beczka taki może trochę kajetasowy element, ale dla kibiców zawsze fajna rzecz, żeby się dobrze zakręcić.
Bardzo, no zobacz, na Barbórce to jest kluczowy element rajdu, więc tutaj organizator chyba troszkę chciał tego pomysłu uszczknąć.
To jest tak, ale zauważ, tutaj jest tak, że asfalt dookoła, a rondo jest wyłożone kostką i te dyfry strasznie wariują w takich samochodach klasy Rally dwa.
I znowu rondko.
Jak stracą przyczepność, to raz złapią, raz nie złapią i ciężko obrócić ten samochód.
No ale całkiem nieźle sobie tutaj radzicie.
Dziękuję. Tak, czas nawet nie był zły, nie wygraliśmy tego odcinka niestety, ale byliśmy w pierwszej trójce. Te różnice były dosłownie na dziesiątki sekund. Tutaj mieliśmy taki fragment bardzo dla nas trudny, bo to jest droga pod prąd. Normalnie nie możesz jej zobaczyć, więc nie do końca jesteś pewny, jak opisać ten zakręt. Możesz tylko to zrobić na piechotę, więc to jest, mówię, zawsze tą trudność, nawet bo jak przyjedziesz autem powoli, to przynajmniej masz wyobrażenie, jak ta droga się układa. A jak to musisz zrobić, brzydko mówiąc, z buta, no to to już jest takie, no.
No właśnie, bo tu jedziecie, walczycie z czasem, a tak naprawdę możliwości trenowania nie ma. Opisujecie odcinki, dwa przejazdy spacerowym tempem zgodnie z przepisami.
Tak jest.
Tam w zeszyciku, w kajeciku wszystko jest zanotowane. Też pokażmy, jak to wygląda, co tam Adam gadasz, czytasz.
Adaś, poopowiadaj może tutaj właśnie, przeczytaj kawałek i opowiesz.
Tak więc zaczęliśmy od startu, pięćdziesiąt lewy tul do prawy nie ciąć, do hamowania siedemdziesiąt lewy jeden ciasny.
Dobra, wstrzymaj konie. pięćdziesiąt, czyli
Opowiedz.
Yy, więc od początku start pięćdziesiąt, tu jeszcze jest ważny moment wystartowania, ponieważ na tym rajdzie nie obowiązuje taka oczywista procedura, że mamy odliczane piętnaście sekund, dziesięć, pięć i, i, i tak, na tym, na tym odcinku miejskim, więc pokazane było nam tylko dziesięć sekund.
Na tym odcinku.
Musimy sami sobie tak odliczyć. Jest zielone światło, się zapalam, mamy pięć sekund wtedy na, na wystartowanie. No więc jedziemy pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt metrów.
pięćdziesiąt metrów prostej, tak po prostu.
Tak jest. Lewy tul do prawy, do prawy nie ciąć, czyli e, zakręt w lewo, e, który nie można przyciąć, czyli nie możemy najechać kołem, nie wiem, na, na jakiś krawężnik, tylko musimy się zbliżyć mocno, do prawy nie ciąć, e, do hamowania siedemdziesiąt, czyli mamy hamowanie siedemdziesiąt metrów, do lewy jeden nie ciąć, czyli lewy jeden mamy taki opis e, kątowy, to jest taki właśnie, można powiedzieć,
Kawał drogi.
Czas.
e, ciasny zakręt.
Czyli mniejsza cyferka przy zakręcie, tym musisz bardziej schamować ciaśniejszy zakręt.
Tym tak, tak, tak. A jeden to jest praktycznie taki nawrót, a sześć to już jest znowu najszybszy.
Prawie, prawie lufa. Plus takie różne rzeczy, jak tam ciąć, nie ciąć, hopa, przytrzymaj, wypuść i tak dalej.
Tak. Tak, to w ogóle jest taki element bardzo mm, personalny dla każdego zawodnika. Mój na przykład, czy nasz, jest tak, że jest to kąt, tak jak wspomnieliśmy, ale u mnie jest też połączony z trudnością, czyli czasem zakręt dwójkowy może być ciaśniejszy niż trójkowy i na odwrót, trójkowy może być ciaśniejszy niż dwójkowy, w zależności od tego, jak są trudne, ja sobie wtedy tym, tą trudnością pomagam w tym opisie. Także to, ale to też każdy zawodnik jak sobie tam lubi, jak mu jest wygodnie, jak go rozumie, bo to jest klucz do sukcesu.
Tak, mogę jeszcze powiedzieć, że Grzesiek ma najbardziej rozbudowany <laughs> opis z kierowców.
<laughs> Także nie daje, także, także dziękuję Grześkowi, bo nie daje się nudzić.
Najwięcej informacji.
<laughs> O się.
No ale zgrywam, zgrywam ci wszystkie onboardy później, także możesz sobie pooglądać, nie marudź.
No to odpalę jeszcze ten, ten dłuższy w takim razie.
Teraz zapraszamy jeszcze na...
Więcej gadania miałeś.
Tak, tak, tak. Mieliśmy następny odcinek, który był piekielnie szybki. Był to taki, w ogóle taka fajna próba, bo w Myślenicach jest wyciąg narciarski i wzdłuż wyciągu narciarskiego na samą górę wiedzie droga, dosyć na początku szeroka. I wyobraź sobie, że od startu do mety chyba dwa razy tylko jechaliśmy na trzecim biegu, a tak to cały czas praktycznie na piątce, może z dwa czy trzy razy na czwórce, co oznacza, że jechaliśmy cały czas prędkością między sto czterdzieści a sto siedemdziesiąt na godzinę, więc w lesie po mokrym, piekielnie śliski asfalt, no robiło wrażenie, także zapraszam do, do przeglądnięcia z nami.
Może dobrze, Adaś nie wiedział, ile tam jest na liczniku.
On czasami nawet widzisz tutaj w dolnym rogu widać prędkość, jak się tam przyspiesza, więc, więc on jest w stanie zobaczyć, to ja nie widzę, bo ja mam widzieć tylko cyferki, jak, na jakim aktualnie biegu się znajdujemy. Tutaj popełniliśmy na samym początku delikatny błąd, nas śliznęło i dotknęliśmy kamyka, który wiedzieliśmy, że jest po lewej stronie. Na całe szczęście tylko dotknęliśmy, na auto się nam tak śliznęło. I w ogóle to był pierwszy przejazd odcinka, który nigdy nie jeździł w rajdach, więc dla wszystkich był bardzo taki nowy. Nie, nie, nie znaliśmy śliskich miejsc niebezpiecznych. I część zakrętów tak nas ślizgała. Tutaj właśnie dojeżdżamy do takiego zakrętu, ten lewy po prostu wjedzie do rowu. Dobrze, że gdzieś mnie tknęło i pojechałem wolniej, bo po prostu pięć na godzinę i by było, mogłoby być bardzo, bardzo nieprzyjemnie. A znowuż z trzydzieści do czterdziestu procent zakrętów miał fajny grip. No tylko weź i wymyśl, znajdź to mm, zanim pierwszy raz pojedziesz, więc to jest te, też ten element układanki, który trzeba gdzieś wcześniej sobie wyobrazić.
No tak, a opisywaliście odcinki parę dni wcześniej w zupełnie innych warunkach, wszystko się zmienia.
Było zupełnie sucho, słuchaj, słoneczna pogoda, no a tutaj w ogóle też jak wyjeżdżaliśmy, rozmawialiśmy wcześniej z, o tym, że, że, że było słonecznie, później przyszedł deszcz, później przy, znowu zrobiło się słonecznie, ale, ale droga niestety nie wyschła. Wybraliśmy opony deszczowe, więc nie był to najgorszy wybór i, i nawet sobie tam poradziliśmy, tak.
No to widzimy, spora szybkość, tu można odkręcić. A do ilu maksymalnie auto idzie?
Auto, tak, tak, ale jakby w Skodzie stosuje się jedną skrzynię na Polskę taką standardową, to jest sto osiemdziesiąt sześć na godzinę, e, także no my tutaj nie osiągnęliśmy maksa, bo w, w tych autach jest to fajne, że jak osiągasz maksa, to jest ta da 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 i nie musisz patrzeć na licznik, bo wiesz, że wtedy jest sto osiemdziesiąt sześć na godzinę.
Zależy od skrzyni i tak dalej, wiadomo.
I dodam jeszcze taką ciekawostkę, to jest niesamowite, że jak auto osiągnie maksa, to trzeba delikatnie, dosłownie o pięć do siedmiu procent popuścić gazu i ono wtedy jedzie jeszcze dwa kilometry na godzinę szybciej, nie? To jest taki, człowiek myśli, że wciśnie, będzie trzymał do końca, będzie szybsze, a to kurczę, popuszczamy o pięć do siedmiu procent i auto jest, jest o dwa na godzinę szybsze.
Taki mini dopalacz, jak amerykańskie filmy są, że tam dwóch się ściga, już dają się wszystko, a wtedy ten, który ma wygrać, jeszcze wbija wyższy bieg, nie wiadomo skąd i nagle do przodu.
Tak, albo przycisk. No i my nie mamy, jak śmialiśmy się, bo wczoraj przed snem jeszcze oglądaliśmy Szybcy i Wściekli, czy jakiś taki jest ten tytuł.
<laughs> I tam co chwilę no, dopalacze, nie wiadomo co, i mówię, kurczę, jakby nam się przydało coś takiego.
To ciekawy dobór, tak wam powiem, w czasie, w czasie rajdu.
No <laughs> właśnie, dlatego gdzieś jak przełączaliśmy już przed snem jeszcze tak, żeby zasnąć i no wpadło to w oko, mówię, o, no to idealna będzie motywacja na dzień jutrzejszy.
Czyli co, zmotywowani, gotowi do dalszej walki.
Tak jest, no przed nami jeszcze teraz e, musimy pooglądać onboardy od naszych szpiegów, e, które aktualnie nam nagrali, żeby sobie po, po poprawiać notatki na dzień dzisiejszy, no i dalej do gry.
No to powodzenia, ogień na tłoki, jak to się mówi.
No nie dziękujemy, do zobaczenia i trzymajcie kciuki, widzimy się, mam nadzieję, z częścią was na trasie, a z pozostałymi w necie.